Nie zamierzałem dzisiaj nic nagrywać, ale tak sobie myślę. Jest piątek, jest przepiękna pogoda, przez najbliższe cztery dni ma lać deszcz. Więc w sumie kiedy mam nagrać wam tego obiecanego vloga z Warszawy, jak nie dzisiaj? Dawajcie, zapraszam. Jo. Chciałem zasłonić obiektyw, ale nie trafiłem. Zobaczcie, od kilku dni w Warszawie, w wielu knajpach, które mają stoliki na zewnątrz, są właśnie takie informacje, że stolik został zdezynfeko- zdezynfekowany. I jak tutaj widzicie, macie napisane, co macie robić, żeby dystans dwa metry od innych gości, nie ruszać stołów, e, zdejmować maski i rękawiczki, jeżeli macie tylko przy e, stole. No i można się śmiało pytać e, ziomeczków, o co chodzi i iść do domu, jak wam to nie pasuje generalnie. Dziękuję bardzo. Wyszedłem, powiedziałem wam, że jest ładna i słoneczna pogoda i oczywiście teraz jak patrzę, to wygląda na to, że słońce może nam na chwilę zniknąć. Ja wiem, że to zabrzmi bardzo płytko, ale naprawdę to, że można sobie wyjść na miasto, spotkać się gdzieś ze znajomymi i wypić sobie kawę w kawiarni, to robi ogromną różnicę w moim życiu i naprawdę odkąd wszedł, wszedły, <laughs> co jest? Odkąd weszły te przepisy, ja chodzę dużo bardziej szczęśliwszy. Nawet nie chodzi o to, że siedzę i jem po restauracjach i po knajpach cały czas, ale tu chodzi o sam fakt tego, że widać, że miasto wraca do życia, dlatego że jak wróciłem do Polski te dwa miesiące temu, to było dla mnie ekscytujące, że ulice są puste. To było coś, czego nigdy wcześniej w życiu nie doświadczyłem, więc nawet takie pierwsze spacery po tej kwarantannie były dla mnie, dla mnie czymś po prostu nowym i czymś, co mnie kręciło. Natomiast jak minął miesiąc i kolejne tygodnie, to to już zaczęło się robić nudne. Więc teraz to, co się dzieje tutaj w okolicy, czyli taka Warszawa powolutku powracająca do życia, e, miasto, w którym ja się urodziłem, miasto, w którym się wychowałem, widzę po prostu teraz, jak się z dnia na dzień coraz bardziej zmienia z powrotem, wraca do swojego poprzedniego stanu bytu, to naprawdę mnie to cieszy i teraz właśnie w drugą stronę jest to dla mnie ekscytujące, że, że wszystko powraca no, do normy. A tak w ogóle będę zmieniał często kadry, żebyście się nie nudzili z tym tłem. Muszę wam się przyznać, że do nagrania tego vloga zbierałem się już tak mniej więcej z tydzień. Ale nie mogłem się do tego zebrać, ponieważ uświadomiłem sobie dzisiaj, wcześniej nie wiedziałem dlaczego, myślałem, że to po prostu takie lenistwo ze mnie wychodziło i cały czas miałem preteksty, że o, pogoda nie taka, może poczekam aż knajpę otworzę, a może poczekam na weekend i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj sobie uświadomiłem, że ja przez ostatnie dwa miesiące nagrałem jednego vloga, takiego wiecie, z miasta i ja po prostu się stresuję tym, że tu jestem i to tym, że to nagrywam. Jak widzicie, Głos mi się troszeczkę łamie, zaczynam się seplenić, dlatego, bo autentycznie po dwóch miesiącach niewlogowania troszeczkę mi to wszystko uciekło i teraz poniekąd od nowa muszę się, może nie uczyć, ale od nowa muszę się przyzwyczajać do tego wszystkiego. Plus dodatkowo oczywiście dochodzi to, że jestem w Polsce, więc wszyscy rozumieją, co mówię i jest to dla mnie również odrobinę krępujące. Ale cieszę się, że wróciłem. Zanim jednak przejdziemy do głównego elementu tego vloga, czyli podróży po Warszawie, czas na shoutout dla sponsora dzisiejszego odcinka. W ogóle zastanawiam się, jak po polsku powiedzieć shoutout, bo amerykańscy youtuberzy zawsze tak robią, że robią odcinek na jakiś tam temat i nagle jest shoutout for the sponsor of the video i boom, wiesz, że jakiś blok reklamowy. To, to nie wiem, to ja też powiem, że robię shoutout. Jakiś czas temu odezwała się do mnie firma YFood i zaproponowała mi, że chcieliby zasponsorować mój odcinek, a ja żebym sobie przetestował ich produkty, które widzicie właśnie przed sobą. Są to takie, hmm, jakby to nazwać, coś, co ma wam zastąpić posiłek, kiedy jesteście na przykład głodni w ciągu dnia, a nie macie czasu na jedzenie, latanie po knajpach i tak dalej. Generalnie temat jest taki, że każda taka buteleczka pięćset mililitrów ma pięćset kalorii i ma ona wam zastąpić zarówno kalorycznie, jak i składnikowo jedną czwartą, dwadzieścia pięć procent waszego zapotrzebowania dziennego na różne witaminy i tak dalej, i tak dalej. I generalnie temat jest taki, że muszę spojrzeć w brief. Zawiera dwadzieścia sześć witamin i nie ma laktozy oraz glutenu. I nie jest to napój dietetyczny ani koktajl białkowy, tylko pełnowartościowy zamiennik posiłku. I teraz tak, e, chciałem w oryginale e, napić się jednego z nich przed kamerą i wam powiedzieć, co o tym myślę, ale prawda jest taka, że wypiłem już je wszystkie. Miałem przedwczoraj rwanego zęba i naprawdę e, bardzo mi się to przydało, ponieważ byłem głodny, a za bardzo nie mogłem gryźć i jeść jakichś takich zwykłych produktów. Oczywiście, jak to z wieloma dealami na moim kanale e, bywa, też e, załatwiłem wam zniżeczkę e, na hasło cash dziesięć. Dostaniecie zniżkę trzydzieści złotych albo e, właśnie na taki zestaw startowy, albo na proszek, jakbyście chcieli to spróbować w wersji proszkowej. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o fragment sponsorowany tego vloga, a teraz wracamy do business as usual i lecimy zwiedzać Warszawę. Profesjonalizm level cash. Bądź firmą, która się odzywa do takiego youtubera Casha, zapłaćcie mu za to, żeby pokazał wasz produkt, a on podczas pokazywania tego produktu nawet go nie umieścił w pełni w kadrze i nie widać smaków, o których mówiłem, więc muszę to szybko naprawić, bo już inaczej nikt nigdy nie będzie chciał ze mną współpracować. Najlepszy Alpine Chocolate moim zdaniem, później jest Smooth Vanilla, Fresh Berry i Cold Brew Coffee. To jest dla mnie numer jeden. Jak miałem jedno z tych pić do końca życia, to podejrzewam, że byłoby to właśnie to.
Żądam natychmiastowego zwrotu słońca, bo odkąd zaszło, to zrobiło się tutaj naprawdę zimno. A w ogóle ten lokal, w którym byłem przed chwilą, ta kawiarnia, w której piłem kawę, nazywa się Bar Studio i ogólnie no to tak jak widzicie w ciągu dnia jest tutaj grzecznie, można sobie wypić drinka albo coś zjeść. E, natomiast wieczorami w normalnych warunkach oczywiście, bo teraz wszystko działa w takich dosyć dziwnych warunkach. Jest to moim zdaniem jeden z fajniejszych lokali w Warszawie, w których można sobie wpaść w weekend ze znajomymi, potańczyć, posłuchać sobie muzyki, e, pobawić się, napić się drinka i tak dalej. A ponieważ e, tam normalnie jest parkiet w środku, bar i w ogóle. E, I jest to właśnie fajne, bo tutaj nie ma takiego pretensjonalnego vibe'u innych klubów warszawskich, bo to nie jest klub, to jest w sumie taki bar z dance floorem, powiedziałbym bardziej. I nie ma tutaj takiej mazowieckiej, wiecie, że kolejki, trzy godziny do sketcha, ochroniarz, który się na was krzywo patrzy i się zastanawia, czy was wpuścić, bo nie wie, czy macie odpowiednie buty i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tego kompletnie nie ma i naprawdę bardzo ubolewam nad tym, że prawdopodobnie w tym sezonie niestety się tego nie doświadczy. Zresztą jak widać, nie tylko ja tęsknię, bo nawet jest baner, że tęsknimy. Wszyscy. Z perspektywy trzydziestoletniego człowieka, który ma metr dziewięćdziesiąt, nie potrafię sobie wyobrazić, jak kiedyś z rodziną, bo mieliśmy malucha właśnie dokładnie w takim samym kolorze, pakowaliśmy się na jakieś wakacje nad morze czy coś w cztery osoby tutaj. Teraz to się wydaje naprawdę nierealne i wydaje mi się, że jak ja miałbym siedzieć w takim maluchu, to prawdopodobnie siedziałbym na tylnej kanapie, bo tak na logikę to ja jestem prawie nie... podejrzewam, że niewiele... Hmm. Bo ile taki maluch ma długości? Nie wiem, z dwa metry dwadzieścia centymetrów? W ogóle możemy to sprawdzić łatwo. Znaczy mniej więcej łatwo. Mam metr dziewięćdziesiąt. No nie, dobra. Jest chyba trochę dłuższy, tak na oko ten maluch ma, nie wiem. Ile to ma długości? Z dwa, dwa i pół metra chyba, no. Co ja robię? W sumie wygodnie tu jest, mógłbym tak sobie zostać. Chyba mi się ta kwarantanna już na głowę mocno rzuciła, wiecie? Ech. Ludzie się na mnie dziwnie patrzą. Doskonałym dowodem na to, że Warszawa powraca do życia, jest to, że widzimy ludzi na patelni, ponieważ jeszcze miesiąc temu jedynymi osobami, które można było tutaj zobaczyć, to byli jacyś bezdomni i menele. Natomiast teraz, no oczywiście nie ma takiego ruchu, jak byłby normalnie i jak widzicie, zrobił się tutaj jakiś mały bazarek, ale ludzie już się kręcą. Jeszcze szybkie wyjaśnienie. Patelnia, czyli to jest ten plac, potocznie nazywany patelnią, i jest to właśnie wyjście z metra centrum. Murale też tutaj się bardzo szybko zmieniają, ponieważ jeszcze niedawno były tutaj takie murale, które miały zakrzepić nasze serca, Pokrze- pokrzepić, nie zakrzepić, zakrzepienie serca chyba brzmi jak jakiś zawał albo zator. Pokrzepić nasze serca i było tutaj właśnie napisane: Warszawa jeszcze będzie pięknie i tak dalej, i tak dalej. Idziemy dalej.
W ogóle to, co może prawdopodobnie zaskoczyć niektórych z was, to to, że w Warszawie mamy nową rotundę, jak widzicie na załączonym obrazku. Stara rotunda, podejrzewam, że wykorzystali w tej jakieś materiały z tej starej, ale ogólnie tutaj przez bardzo długi czas był ogromny plac budowy, dziura w ziemi. No i teraz ją odbudowali i wygląda ona tak na załączonym obrazku. A jak jeszcze ktoś też nie wie, to ten budynek za rotundą. Kurde, może znajdę jakieś zdjęcia sprzed remontu, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Ten budynek, który teraz jest za rotundą, to też jest nówka sztuka, a stary został zburzony, więc postawili nowy. To jest takie bardzo znane miejsce spotkań generalnie w Warszawie, że jak z kimś się człowiek łapie, to z reguły się łapią ludzie na patelni albo właśnie pod rotundą, bo to jest najłatwiej. W sumie pod rotundą jest najłatwiej, bo na patelni to jest za duży ruch. W ogóle to nie wiem, czy zauważyliście, ja to zauważyłem dopiero niedawno, że ostatnio w Warszawie jest zdecydowanie mniej reklam niż było zawsze, bo nic nie wywoływało mnie takiego podziwu jak stare zdjęcia Warszawy, kiedy po prostu na tych wszystkich budynkach nie było reklam, a teraz faktycznie ich kurde nie ma. Oczywiście wiadomo, tam gdzie tam jest? Tu jest jakieś L G i tak dalej, ale, ale tam mamy H B O Go. Ale ogólnie to tutaj wcześniej wszędzie, na każdym z tych budynków były reklamy. I teraz nie wiem, czy to kwestia tego, że nikt ich nie chce wykupować, czy dlatego, że to są nowe budynki, czy może przeszła jakaś ustawa krajobrazowa. Jak wiecie, to mi dajcie znaka, bo podobuje mnie się to. A teraz szybki guide dla osób, którym zdarza się czasami znaleźć w centrum Warszawy w weekend w o późnej godzinie nocnej i znudził im się już Burger King albo K F C. Można sobie pójść na przykład do Totofona Widoku, które w weekendy jest czynne całą dobę. Albo na zapieksy luksusowe, które również są otwarte do późnych godzin nocnych i są naprawdę kozackie. Na mapie, a raczej na ulicach Warszawy nie zobaczymy już nie tylko starej rotundy, ale na przykład starego Smyka. Jesteśmy właśnie na skrzyżowaniach Jerozolimskich Alei i ulicy Kruczej, a budynek za mną to był kiedyś słynny Smyk. Sam sklep teraz przeniósł się na ulicę Chmielną, a tutaj nie wiem, co tu jest, jakieś biurowce pewnie. Kolejne dwa lokale, które zdecydowanie warto odwiedzić w Warszawie, to jest właśnie Zamieszanie, ale to jest taka dosyć droga koktajlownia, a tutaj zaraz obok mamy Cuda na kiju, e, fajny browar, e, kraftowe piwka. E, w jednym i w drugim lokalu jest bardzo dobra pizza, a z tego, co mi się wydaje, to tutaj od boku ostatnio otworzyli Charlottę, bo przechodziłem i wydawało mi się, że tam jest. No i miejsce, którego chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, czyli pawilony, takie chyba najbardziej znane zagłębie różnorakich barów w Warszawie. Kiedyś zdecydowanie bardziej meliniarskie, dzisiaj jak widzicie wiele barów przeszło remonty i wyglądają może ekskluzywnie to za dużo powiedziane, ale już tak przyzwoicie. Te burgery są generalnie bardzo dobre. Pustki. W normalnych warunkach byłoby to zdecydowanie grubiej, aczkolwiek... No i oczywiście pijalnia wódki i piwa, aczkolwiek podejrzewam, że biorąc pod uwagę to, że to jest pierwszy weekend po zluzowaniu tych różnych obostrzeń, gdzie można sobie wchodzić do lokali, to podejrzewam, że tutaj wieczorem może się dziać naprawdę grubo dzisiaj. No i nowy świat.
Przez ostatnie tygodnie, jak zdarzało mi się gdzieś wyjść, to to wszystko wyglądało po prostu bardzo smutno, bo gdzieś tam się przechadzali ludzie, było zimno, wszyscy w maskach, każdy się gdzieś tam każdego bał i unikał. A teraz, no jak widać na załączonym obrazku, wszędzie pootwierały się już lokale, wszędzie można sobie usiąść ze znajomymi, z rodziną, zjeść sobie pizzę czy napić się kawy na stoliku i po prostu to wszystko wygląda tak bardziej szczęśliwie, bo wcześniej to naprawdę miasto wyglądało jak jakiś ghost town i było to wszystko mega smutne i takie bardzo przytłaczające. A teraz no, jak widzicie, jest tak półnormalnie, bo oczywiście każdy chodzi z maską na twarzy i nie ma jakichś większych zgrupowań, ale już powoli wracamy gdzieś tam do tego, że można poczuć ten vibe z innymi ludźmi, bo dla mnie ogólnie, wydaje mi się, że każdy, kto ogląda mój kanał, to sobie zdaje z tego sprawę już od dawna, ale mnie nie tyle kręci architektura, co ludzie, przede wszystkim ludzie i to dlatego właśnie podróżuję, żeby poznawać ludzi, żeby obcować z ludźmi e, różnego pochodzenia, różnych kultur i tak dalej. Więc tak jak mówiłem, no samo miasto, fajnie było na nie popatrzeć, jak było puste, ale to raz, drugi, a teraz jednak chcę już wrócić do tego, żeby mieć kontakt z innymi ludkami. No i na przykład teraz już chciałem skręcić tutaj w dół Karową, żeby wam coś pokazać, ale sobie myślę, że kawałek dalej przecież jest, jest hotel Bristol. Zaraz za nim jest Pałac Prezydencki i taka rozkmina, pokazywać wam czy nie pokazywać, kogo to będzie interesowało, albo kto tego jeszcze nie widział. Ale dobra, niech wam będzie, pokażę. No i proszę bardzo, tak właśnie wygląda Pałac Prezydencki, jakby to kogoś interesowało. A zaraz obok jest, niegdyś przynajmniej, najdroższy hotel w Warszawie, czyli hotel Bristol. Karowa trzydzieści jeden, czyli niestety kolejne miejsce na mapie e, warszawskich imprezowni, które już niestety nie powróci. Teraz tam jest jakiś klub. Natomiast kiedyś, jeszcze kilka lat temu, był to jeden z moich ulubionych e, lokali, jeżeli chodzi o e, pójście gdzieś tam na jakąś taką jedną z pierwszych randek. E, zaraz wam powiem dlaczego. Znaczy w sumie nie wiem dlaczego powiedziałem, że zaraz wam powiem dlaczego, skoro od razu zamierzam do tego przejść. Cała magia polegała na tym, że się tam wchodziło i oczywiście zawsze dziewczyna taka konsternacja, what the fuck, gdzie on mnie zabrał, ponieważ lokal wyglądał jak wypożyczalnia kaset D V D i V H S. No i facet siedział taki naprawdę oldschoolowy ziomeczek w takich oldschoolowych P R L-owskich okularach z wąsem. No i dzień dobry, co potrzebujecie? I trzeba było podać hasło, tam codziennie było jakieś inne hasło na Facebooku, no i tym hasłem oczywiście był jakiś film. Czyli wchodziliście, mam wrażenie, że mnie w ogóle nie widać. Czyli wchodziliście, mówiliście na przykład dzień dobry, ja bym poprosił Pulp Fiction. Tak, oczywiście nie ma problemu, wyciąga z półki Pulp Fiction i w tym momencie za nim się otwierają takie masywne drzwi, e, które właśnie były uruchomione poprzez wyciągnięcie czegoś e, z półki i znajdował się tam taki bardzo chillowy e, cocktail bar, lounge bar, I naprawdę robiło to ogromne wrażenie, ponieważ lokal był bardzo duży, miał bardzo wiele takich małych pomieszczeń, więc można było sobie spokojnie gdzieś we dwójkę usiąść w odosobnieniu i tak dalej. Z tym, że no cała magia tego lokalu polegała na tym, że mało osób o nim wiedziało i mało osób tam było, dlatego to było takie magiczne. No a lokal w takiej lokalizacji, który ma mało klientów, pomimo tego, że nie był raczej jednym z tańszych lokali w Warszawie, no to upadł. I później tam był jakiś klub i teraz chyba teraz znowu jest jakiś klub, tylko się nazywa Karowa. Nie mam pojęcia, co tam się działo, ale jeszcze, jeszcze cztery pięć lat temu to było takie miejsce, gdzie naprawdę, kurde, jak się kogoś tam zabierało, to zawsze było takie what the fuck. I teraz właśnie, jeżeli ktoś z was wie o jakichś takich speakeasy, e, barach w Warszawie, to dajcie mi proszę znać mailowo czy w prywatnej wiadomości, bo bardzo chętnie bym się do jakichś wybrał, a szczerze mówiąc, to jak się pytałem ostatnio znajomych, to nikt nie wie, czy takie w ogóle w Warszawie są. Jak widzieliście vloga z Australii, to w Australii byłem wraz z Adamem w paru takich lokalach i kurde, fajnie było poznać taki vibe w Warszawie. Schodząc w dół Karową, bardzo trudno się nie natknąć na B U W, czyli Bibliotekę Uniwersytetu Warszawskiego, którą widzicie przed sobą. Jednak nie będziemy tam teraz wchodzili, ponieważ prawdopodobnie jest zamknięta, a po drugie nic, co tam się znajduje, nas nie interesuje. Natomiast to, co mnie interesuje, bo chcę wam pokazać, to są ogrody, które znajdują się na dachu B U W. Tak właśnie wygląda dach B U W. Jak widzicie, mam tutaj taki ogród. Tam ta niższa część też jest częścią ogrodową. No i można tutaj się dostać zawsze, kiedy jest otwarty. Nie trzeba być studentem Uniwersytetu Warszawskiego ani nic takiego. Fajne miejsce, żeby sobie usiąść na trawce ze znajomymi, pochillować albo ewentualnie cyknąć sobie fotkę na Instagramie. Jest cisza i spokój, pomimo tego, że jesteśmy w samym centrum miasta. Jak widzicie, tam mamy Pałac Kultury. Tam, jak zaraz zobaczycie, jest Most Świętokrzyski i e, Stadion Narodowy, ale nie widzicie. No i tutaj jest też właśnie znana alejka do cykania fot na Instagramie. <laughs> Więc w szczególności teraz, kiedy nie ma studentów, uniwersytety są pozamykane, nie ma tutaj zbyt wiele osób, więc jeżeli nigdy tutaj nie byliście, to naprawdę szczerze zachęcam, żeby sobie tutaj przyjść na chwilkę, posiedzieć, pochillować. Taką nowością w Warszawie, o której nie wszyscy mogą wiedzieć, są wyremontowane bulwary wiślane. Jak widzicie, tutaj jest mnóstwo lokali i knajpek i remont się zaczął mniej więcej tam gdzieś na wysokości Mostu Gdańskiego, no i przechodzi przez Śląsko-Dąbrowski, a kończy się tam jeszcze za tym mostem, czyli tam jak most średnicowy. Nie wiem, czy widzicie tam, gdzie ten pociąg teraz przejeżdża. No i jest tutaj to całkiem ładnie to wszystko zrobione.
Generalnie z tymi bulwarami jest tak, że one zaczynają się właśnie mniej więcej tutaj, taka oficjalna część, czyli w okolicach Mostu Gdańskiego. I idą sobie tak tutaj daleko, daleko. My jesteśmy właśnie tutaj. Tutaj mam most Poniatowski, aż praktycznie do mostu Łazienkowskiego. I tak na dobrą sprawę, cała ta część od mostu Gdańskiego do mniej więcej dotąd, to jest ta część, gdzie możecie zabrać swoją babcię. Natomiast im dalej w stronę mostu Łazienkowskiego, zaczyna się tym większy hardcore, więc tutaj już mamy większość takich bardziej imprezowych miejsc. Tutaj bardzo często, gdzie macie tę ulicę przede mną, tutaj na trawniku, w normalnych warunkach funkcjonuje taki street food, którego osobiście nie polecam, moim zdaniem jest kiepski. Natomiast z każdym krokiem w stronę mostu Łazienkowskiego zaczyna się coraz większy hardcore, jeżeli chodzi o zmianę troszeczkę trybu imprezowania i po prostu tam już się dzieje taki bardzo gruby melanż, więc jakbyście chcieli zabrać swoją babcię, to gdzieś właśnie do, do tych rejonów dalej lepiej z babcią w normalnych warunkach w weekendy późną nocą się nie zapuszczać. Ja się naprawdę jaram tym, ile zielonych miejsc ma Warszawa. Takich po prostu miejscówek, żeby sobie usiąść na spokoju na kocyku, napić się piwka, wina, kawki, czy kto co tam woli. Kocham to miasto w sumie. I tak na dobrą sprawę to wydaje mi się, że jak miałbym gdziekolwiek indziej mieszkać w Polsce, oprócz Warszawy, to w grę wchodziłby chyba tylko i wyłącznie Wrocław. A na trzecim miejscu, w sensie pierwsze Warszawa, drugie Wrocław, trzecie, wydaje mi się, że może Łódź. Świetnie, co? Jak macie po raz pierwszy od dawna ładną pogodę, gdzie możecie sobie przyjść, usiąść ze znajomymi, siedzicie sobie w ciszy i spokoju na kocyku i nagle przychodzi jakiś typ i drze się wam do ucha z megafonem. Zrobiłem mały w tył zwrot, ponieważ chciałem jeszcze zobaczyć jedno miejsce, które się podobno wczoraj otworzyło, mianowicie elektrownia Powiśle. Ja tutaj wcześniej byłem, ale byłem tutaj na kinie plenerowym, bo tutaj było takie fajne kinko na tym placu przede mną. Natomiast nie wiedziałem, co ma być tam dalej. I tutaj się okazuje, że nie tylko jakieś restauracyjki, tak jak widzicie tutaj, ale też chyba jakieś centrum handlowe. Trzeba przyznać, że ładnie to wszystko tutaj wygląda. To jest ta industrialna część Powiśla. Nie jestem pewny, co tutaj wcześniej było, ale nie zdziwię się, jeśli nazwa elektrownia Powiśle wzięła się stąd, że tutaj wcześniej była elektrownia. Zaraz zobaczymy, jak to w środku wygląda.
Kurde, fajnie tutaj. Tutaj macie część barową. Przed wejściem stoją dziewczyny, które klikają, ile osób wchodzi. Jest osobne wyjście, gdzie dziewczyny klikają, ile osób wychodzi. Więc cały czas pilnują tego, żeby nie została tutaj przekroczona ilość osób e, dozwolona. Mnóstwo ciekawych zapachów. Jest tu kilka knajp, które widzę pierwszy raz w życiu na oczy. I oczywiście wszędzie neonowe logotypy, więc jestem mega zajarany, bo naprawdę lubię neony. Naprawdę mi się tu podoba. Podoba mi się wystrój tego wszystkiego, że to jest taki industrialny, to się chyba nazywa, nie wiem, ja się nie znam na takich rzeczach i zawsze głupio mi o czymś takim mówić. Nie zmienia to faktu, że podoba mi się ta czerwona cegła, te duże okna, e, takie dużo metalowych e, elementów i w ogóle no taka hala koszyki, tylko trochę bardziej centrum handlowe niż hala koszyki z jedzeniem. Właśnie odnośnie jedzenia. Wziąłem sobie pastę z... Gdzie to jest? To tutaj się nazywa Trufla Pasta Bar. Zamówiłem sobie coś, coś takiego. Zobaczymy, czy to będzie smaczne. Próbuję tego, bo tego jeszcze nie kojarzę, bo wiele innych lokali, które tutaj są, gdzieś kojarzę, bo nie wiem, są gdzieś na jakichś street foodach, na nocnym markecie i tak dalej, a o tym jeszcze nigdy wcześniej nie słyszałem. Plus to, że rwany przedwczoraj ząb spowodował, że tak średnio mogę gryźć coś. Myślałem dzisiaj o tym, że kiedyś marzyło mi się, żeby kręcić daily vlogi z Warszawy i teraz tak sobie myślę, że to jest naprawdę ciężki temat, żeby mieć o czym gadać, żeby to było interesujące, bo ja na przykład dzisiaj w ogóle chciałem nagrać vloga, który będzie trwał dziesięć minut, a że już zmieniłem baterię i już mi się kończy miejsce na karcie pamięci, to wydaje mi się, że nagrałem zdecydowanie więcej niż dziesięć minut. I kurde, naprawdę, nagrywanie takich daily to jest, to musi być niezłe wyzwanie, które nie wiem, czy bym podołał. Smaczne. I ostre. O Jezu, naprawdę ostre. Prosiłem te dziewczyny, żeby mi zrobiły trochę ostrzejsze niż normalnie. A nie, dobra, nie jest tak źle. Tylko przez chwilę było. Kręcenie vlogów z podróży jest tak naprawdę, przynajmniej dla mnie, bardzo łatwe, bo dzieje się mnóstwo nowych rzeczy dookoła ciebie i wszystko cię interesuje i na wszystko patrzysz pierwszy raz w życiu. A w takiej Warszawie naprawdę jest niewiele rzeczy, które... Chociaż właśnie, ja na przykład, pomimo tego, że mieszkam tu całe swoje życie, to tak na dobrą sprawę znam głównie lewą stronę Wisły. Prawa strona Wisły jest dla mnie praktycznie nieodkryta, więc jeżeli mam tutaj kogoś, kto się dobrze ogarnia na przykład na Pradze i chciałby może nagrać jakiś materiał wspólnie, pokazać taką Pragę mniej znaną i mi, i widzom, to, to dajcie mi znaka. Kurde, nie potrafię gadać i bawić się jedzeniem w tym samym czasie, bo o, smaczna.
Chciałoby się powiedzieć, że Gonciarz staje, ale chyba za dużo kolorów, bo one tworzą razem w sumie taki biały, jak się na to patrzy. Fajnie. O, naprawdę jak miło. Podoba mi się tu. Cały ten design jest super. To, że widać, że tutaj kiedyś była faktycznie fabryka albo elektrownia, plus te wszystkie takie smaczki, jakieś takie tablice e, elektryczne i tak dalej. Super. Jednak wydaje mi się, że raczej zbyt często tu nie będę bywał i nie wiem, jak to powiedzieć, żeby samemu sobie, samego sobie za bardzo nie obrazić, ale wydaje mi się, że raczej nie jestem targetem <laughs> tego typu miejscówek. Ale na pewno warto tak się przejść, zobaczyć, zjeść coś dobrego tutaj. No moi drodzy, to by chyba było na tyle, bo już mi się kończy miejsce na pa- karcie pamięci, wziąłem za małą kartę. Wydaje mi się, że pokazałem wam dzisiaj wszystko, co pokazać wam chciałem. Mój plan na wieczór jest taki, żeby spotkać się ze znajomymi, pójść w końcu gdzieś na miasto, wyjść sobie na piwo. Naprawdę mega się za tym stęskniłem, więc bardzo się cieszę, że coś takiego się stanie. Natomiast już nie zamierzam tego uwieczniać, bo wydaje mi się, że i tak za długo ten vlog już trwa. Dajcie znaka koniecznie, co sądzicie o tym vlogu. Ja jako że e, zszedłem w dół Karową, przeszedłem przez Buf, to teraz wrócę na górę Tamką i, i tyle. Dziwnie się czuję vlogując. Znowu. A poza tym vlogując w Warszawie. Ale mam nadzieję, że niedługo będzie coraz więcej okazji ku temu, żebym mm, się mógł do tego od nowa przyzwyczajać, bo nie ukrywam, że trochę mi gdzieś tam tego brakuje. Tyle chyba. Na razie, trzymajcie się, cześć.
If you wanna be with me, baby, there's a price to pay. I'm a genie in a bottle. You're gonna rub me the right way.